Przed momentem zakończyło się spotkanie jednej trzydziestej drugiej finału Pucharu Polski między Chrobrym Głogów a Cracovią. Zapraszam do krótkiego podsumowania tego meczu. Około miesiąc temu Cracovia zdobyła Puchar Polski i dzisiaj przystępowała do spotkania z Chrobrym jako obrońca trofeum. I o ile tamto spotkanie z Lechią Gdańsk było ciekawe, dużo się działo, było dużo emocji, tak to dzisiejsze było średnie. Przede wszystkim bardzo słaba pierwsza połowa, w której mieliśmy wynik zero do zera. Nie działo się szczególnie za wiele, jedynie w pamięci zapadł mi ciekawy strzał Pelle Van Amersfoorta z dystansu, tak technicznie uderzając. Mateusz Wdowiak strzelił w, główką w poprzeczkę i pamiętam też dość bardzo ślamazarne rajdy Alvareza. Druga połowa natomiast była już znacznie lepsza, gdyż mieliśmy dwie bramki. Pierwsza był to gol Chrobrego Głogów, dość zaskakująca, ale mimo wszystko troszkę, troszeczkę się na nią zanosiło ze względu na dobrą organizację tego zespołu w tym meczu. Naprawdę utrudniali życie Cracovii, a powiem szczerze, że byli bardzo blisko zwycięstwa, bo Cracovia wyrównała dopiero w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie bodajże po golu Rapy, a gola dla Chrobrego strzelił wcześniej Michał Ilków-Gołąb. I nie wiem, jak na to patrzeć, gdyż oglądałem Legię w Pucharze, wygrała sześć do jednego. Patrzyłem na Piasta Gliwice, który wygrał gładko cztery do zera. Patrzyłem na Lecha Poznań, który wygrał dość spokojnie w Opolu z Odrą trzy do jednego. Ale dzisiaj Cracovia no, wypadła chyba najgorzej ze wszystkich pucharowiczów. Nie wiem, czego jest to wina, może ogólnie stylu, ale no, miała szczęście, że dzisiaj to spotkanie wygrała. A jeśli mieliśmy remis do dziewięćdziesiątej minuty, to była oczywiście dogrywka, w której w sto osiemnastej minucie pięknego gola strzelił Mateusz Wdowiak i ten gol pokazał, że Wdowiak jest w naprawdę świetnej dyspozycji, głównie w pucharze tak naprawdę, bo miał dzisiaj i asystę przy golu Rapy, bo uderzył główką w poprzeczkę, piłka z poprzeczki wpadła na Rapę i on dobił na, na pustą bramkę i strzelił gola bardzo ładnego w sto osiemnastej minucie. I nie było rzutów karnych, co było dla Cracovii na plus ze względu na to, że gdyż Chrobry dostał czerwoną kartkę w, w dogrywce, był to Ilków-Gołąb, czyli strzelec gola na jeden do zera. Jakbym mógł podsumować ten mecz? Dość topornie, toporny mecz, taki dla koneserów. Cracovia może się cieszyć, no i kto wie, no nadal może obronić tytuł. Szczególnie, że często jest tak, że niektóre spotkania zwycięzców późniejszych trofeów w trakcie drabinki są dość toporne i czasami Szczęście decyduje o tym, czy zdobywasz tytuł. Jeśli chodzi o plusów zawodników tego spotkania, jeśli chodzi o Chrobrego, ja sobie zapisałem te nazwiska. Piła, który grał dobrze i w obronie, i w ataku. Pamiętam te głównie akcje z pierwszej połowy, kiedy wracał, kiedy kontrował. Był takim dość jeźdźcem bez głowy, natomiast chciał, starał się. Jeśli chodzi jeszcze o innych zawodników, to na pewno Praznowski, który no momentami tak zakręcał zawodników Cracovii, że, że byłem zaskoczony. I jest to środkowy obrońca, także i był też dość aktywny, jeśli chodzi o strzały. Dobry zawodnik. Dałbym również strzelca bramki, jednak no, dostał czerwoną kartkę, więc no, nie można go uznać za plusa meczu. Jeśli chodzi o Cracovię, na pewno Mateusz Wdowiak, na pewno Rapa. Aha, i zapomniałem dodać, że Hanka nie wykorzystał w tym meczu rzutu karnego, było to jeszcze w podstawowym czasie gry i kto wie, gdyby tamto strzelił, to może w ogóle nie byłoby tej dogrywki i Cracovia nie traciłaby czasu na rozgrywanie tego meczu. Jeśli chodzi o to spotkanie, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, bo ja już się spieszę, żeby oglądać mecz Śląska z Ł K S-em. Eee, dziękuję Wam bardzo za uwagę.